Dobra, a więc w tym filmie będziemy prankowali cheatami mojego kumpla Siga z Teamu Correct. Zagramy sobie parę gierek jeden na jeden i ten, kto więcej ich wygra, no to oczywiście będzie wygranym i będzie dyktował przegranemu to, co ma on napisać na swojej karcie społeczności. Także odcinek myślę, że wyszedł naprawdę mega fajnie i mega zabawnie, także zapraszam ogólnie do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, na pięćset łapek w górę będzie więcej takich odcinków. No i każdy komentarz o treści biurko, serduszko i także piszcie w komentarzu biurko, a ja wam przypinam serduszko. Zapraszam do użycia mojego kodu w sklepie D E A D D E myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. No a my już możemy przechodzić do gierek. Do...
Cia, to jest, to jest, to jest.
<laughs> Dobra, Sigu, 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 Sigu. Chcesz zagrać jeden na jeden?
Co tam?
Co tam? Chcesz zagrać jeden na jeden?
Nie.
<laughs> A dobra, no to koniec odcinka.
Nie. <laughs>
No. <laughs> Nie no, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Gramy jeden na jeden i przegrany musi napisać na ka- swojej karcie społeczności, co, co będzie chciał wygrany, okej?
Mm, dobra.
Dobra, to chodź na boksy. Ta, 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 czaję. Ale ja mam szybkie sensitivity, zaraz to muszę zmienić, bo ja nie wiem, co się dzieje obecnie na moim ekranie.
Yy.
Dobra, co ty robisz, Sigu?
Dobra, ci niszczę, mordo.
Przestań tak robić.
Ej, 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 ej!
Dobra, ale że za dwieście dostałeś?
Nie!
Weź się naucz celować, Sigu, w tej grze komputerowej.
Ale... What? Controller player!
<laughs> A, to bo co, boisz się, boisz się, że przegrasz, tak?
Giga się boję.
No ja wiem, że się boisz. No co ty robisz, ty?
No, chodź.
Spokojnie, spokojnie. Ej, ale co, co ty do mnie mówisz? Ale że znowu za dwieście.
Nie!
Ja, Sigu, weź, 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 poćwicz, poćwicz.
A, ty, nie, ty do mnie mówisz poćwicz.
<laughs>
Ty do mnie mówisz poćwicz.
No, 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 no.
Nie.
Dobra, on się totalnie niczego nie spodziewa i tutaj troszeczkę poprzegrywam, żeby wyglądało to bardziej tako, tak w rzeczywistości, ale jak zacz-, zacznę tańczyć na tej mapie, no to no jestem mega silny, tak wiecie, no widzieliście w sumie, jestem mega silny, więc Sigu się tego totalnie nie spodziewa, nie wie, co go tutaj czeka, ale no on z góry przegrał. Jeśli chcecie w ogóle więcej takich odcinków z prankowania, ponieważ ja szczerze nie mogę jeszcze, jak Sigu tam mówi, że wygrywa ledwo, no to naprawdę. Dobra, czekajcie, ja się odmutuję na Discordzie. Dobra, Sigu, jestem już, a przestań, co ty robisz?
Boże, zbag...
Co ty robisz, Sigu?
Chłopie, nie wiem, za łatwy jesteś, za łatwy jesteś.
Wytłumacz mi to.
Przykro mi to mówić, ale nie, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Co? Co ty mówisz?
Nie wiem, to już Bambik jest lepszy.
Dobra, weź, co ty robisz? <laughs> Co ty? No co, co, co? Podobno lepszy, podobno lepszy jesteś. Podobno lepszy jesteś.
No i bo jestem.
Dobra, weź tam.
No nie!
W ogóle przestań.
To fartem, nie wiem, daję ci fory.
Okaza- okazałem się lepszy, okazałem się lepszy.
Chcę, by było cztery cztery, a później cię rozwalę.
Weź, Sigu, co ty robisz? Nie prze... No i czemu ty mnie przebudowałeś w tym momencie?
Nie wiem, bo jestem lepszy?
Nie jesteś ani trochę, co ty mówisz? Mano.
Siemano.
Dobra, co ty?
Wow, wow, wow.
Weź, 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 weź. Dobra, nara, ja lecę na dół.
Nara?
<laughs>
Nara, nara, łatwo, jak łatwo, Boże.
Dobra, patrz, co się dzieje w tym momencie. Ty nie wiesz, co się dzieje, nie? Dobra, weź.
Nie no, no co ty robisz? Jak ty mnie laserujesz w sekundę?
Co? No co, lepszajm, lepszajm, no niestety. Dobra, weź, jeszcze powiesz pewnie, że cheaty mam, tak? Weź, no przestań!
Weziv, Weziv, Weziv.
No, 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 no.
Ty, chyba ktoś przegrywa.
Weź, nie mów tak nawet do mnie.
Hej, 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 Weziv, Weziv. Weziv.
Nie, no co ty robisz?
Ej, Weziv, co się stało?
Co jest? Nie no, jakie cztery cztery? Tak nie może być.
cztery, cztery. Uhuhuhu, uhu, uhuhuhu.
Nie no, tak nie może być. Przestań, przestań.
<laughs> I co? Już nie jest tak łatwo, nie?
Nie, nie no, przestań. Nie!
Jest! pięć cztery!
Dobra, weź, wygrywam teraz z tobą, wygrywam teraz z tobą, wygrywam teraz z tobą.
Łatwo, łatwo. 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 No jestem ciągle.
Chodź tutaj. Do mnie, chodź, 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 chodź. Co ty, gdzie ty? Dobra, wetam.
Nie!
Poćwicz, poćwicz, poćwicz.
Dobra, jest pięć, pięć, pięć. Poćwicz, poćwicz.
Dobra, remis, remis. No i co, zwycięstwo, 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 dobra.
A, co ty gadasz w ogóle?
Dobra, patrz, teraz do, do pierwszej wygranej, do pierwszej wygranej, kto wygrywa?
Nie wiem, łatwo, łatwo.
Do pierwszej wygranej.
Dobra, do pierwszej wygranej, do pierwszej wygranej, no, no, no.
Dobra, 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 dobra. Nie!
Jest!
Dobra, więc generalnie wszystko idzie według planu, ponieważ no, teraz przegrałem jakby, teoretycznie. Ale w praktyce właśnie tylko na połowie miałem włączone te cheaty. No a Sigu jest mega dobrym graczem, ale dobra, to nieważne, ponieważ generalnie no właśnie miało być tak, że teraz przegram, żeby on myślał, że w ogóle no ma wygraną w garści, podczas gdy teraz, no po prostu nie ma opcji, żeby wygrał, ponieważ teraz mam super mapę na jeden v jeden, no i już w sumie możecie zobaczyć jej kod tutaj. No i no, jest to piękna mapa na jeden v jeden. Dobra, Sigu, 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 słuchaj mnie teraz.
No, co tam, co tam? No.
Eee, chodź, wybierzemy itemy, co ty na to? Co możemy wybrać?
Dobra.
Na co chcesz zagrać?
Nie wiem, proponuj.
Bo ty jesteś słabszy, to możesz wybrać.
Na co ty chcesz zagrać? Na, na co, na, na co możesz wygrać? Na, na co masz szansę?
Dobra, to to. I ten. I chodź może na Skara jeszcze, co?
Ej, dobra, idę ten, na kolację z dwóch.
Dobra. Dobra, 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 słuchajcie. No, także tutaj, z tego co pamiętam, to było tutaj, od tej rybki. Się dało przejść, dokładnie tak. No i w tym momencie możemy sobie włączyć cheaty. Jesteśmy, no, w pięknym miejscu. No i dobra, tutaj mamy poczwórną moc, także no. Tutaj chyba nie muszę tłumaczyć, co to daje. Teraz powiem, może zagramy do czterech, do czterech. Dobra.
Dobra, mam pierogi.
Dobra, jesteś już? Jesteś już? Mega, mega, mega.
<laughs> Mam pierogi z mięsem.
Nareszcie, dobra. dwadzieścia minut na ciebie czekałem, zdajesz sobie z tego sprawę.
Dobra, na ile? Na ile się budujemy?
No na jeden, na, na jeden gramy do czterech. Do czterech wygranych.
Ja gram na telefonie, daj mi fory.
Ja gram na tosterze jak Hexo.
Nie no, co ty robisz?
Ok. Mm, ej, a postarasz się trochę bardziej.
<laughs> Dobra, tutaj jesteś.
Nara. Nara.
Nie no, nie!
Jest! Łatwo, łatwo, łatwo. jeden zero.
<laughs> Przestań, dobra, do czterech wygranych, do czterech wygranych.
Na one. Dobra, dobra.
Dobra, to co, jeszcze raz?
No, no do czterech, lol.
No to, no, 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 no. <laughs> Ty tryhardujesz w ogóle. Ja se tu nogami klikam w klawiaturę.
Mm, no, tryharduję. Ja to w ogóle gram yy, na głos.
Ale dostałeś.
W sensie, nie wiem, oglądałeś kiedyś taki film? Ja gram na bananie. <laughs> Mam kabel podpięty do banana i klikam na banana.
<laughs>
O! O!
To co, Sigu, G G? No jeszcze, jeszcze tylko muszę... To formalność w sumie.
Niezły G G.
Formalność w sumie teraz. Dobra, weź. Dobra, ale że ty już dostałeś? Sigu, przecież ty już chyba nie masz. Siemano.
Siemano.
Dobra, chodź tu, Sigu. Sigu! Gdzie ty jesteś?
Zostaw mnie. No zostaw, zostaw mnie!
Weź, weź, weź. Weź, weź, weź. Sigu, ale że ty skillofa. Ej! Dobra, przestań, przestań.
Dobra, łatwo, dwa dwa.
Nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego. Dobra, last, Sigu, last, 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 rozumiesz?
Siema. Ja.
Bo tam ubłagałeś. Dobra.
Nie, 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 teraz wygrywam.
Dobra, weź. Włączasz teraz streama na Discordzie i piszesz to na społeczności, co ja ci będę mówił. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Dobra, słuchaj, słuchaj, piszesz tak.
Co pisać?
Eee, nie wiem, czy wiecie, ale właśnie przegrałem dziesięć rund z rzędu z Wezivem. <laughs>
Nie, no nie wierzę.
O, dobrze, dobrze. Więc jest, więc jest on lepszy w Fortnite'a. Możecie go zasubować.
<laughs> Więc jestem lepszy w Fortnite'a, tak?
Nie! Jest on lepszy w Fortnite. I możecie go zasubować.
Boże, ale promuje się.
<laughs> Dobra, i opublikuj. No i git. I teraz czekaj, czekaj, żeby to było tu na filmie. Zostaje to przez dwadzieścia cztery godziny na twoim kanale, tak?
Zostaję.
Dobra. I zostajesz strolowany!
Miałem cały czas cheaty. Żeby ci nie było przykro, żeby ci nie było przykro, czekaj. Na odcinku teraz wchodzę na swój kanał. Co chcesz napisać na poście?
<laughs> To samo, co ja napisałem u siebie, tylko zmienione na Sigu.
Dobra, dobra, opublikuj. Dobra, więc to by było już na tyle w tym filmie. W zamian za to możecie wejść do Siga, no i zostawić mu suba, ponieważ no został naprawdę sprankowany. No i co? Pamiętajcie, że każdy komentarz treści biurko serduszko jest, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, zapraszam do użycia mojego kodu D E A D L E myślnik Weziv w sklepie w Fortnite. A jeśli już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!